Zamiast zjeść coś zdrowego, przygotować sobie ten obiad do pracy, te kanapki z pełnoziarnistym chlebkiem, te mandarynki pełne zdrowia, ten soczek wycisnąć sobie rano, jak idzie do roboty, to nie. Wierzy w te tabletki, a teraz coraz częściej wierzymy w tak zwane shoty witaminowe. W sklepach jest tego, słuchajcie, cała masa. Zobaczcie, wlazłam naprawdę do dwóch czy do trzech sklepów i znalazłam od razu aż tyle najróżniejszych tak zwanych shotów witaminowych. Shot kojarzy nam się z takim szybkim strzałem. Oczywiście on się kojarzy alkoholowo, prawda? Bo walimy szoty, jak pijemy alkohol. No ale jednocześnie szot witaminowy ma w sobie tę moc, tę siłę. Wierzymy, że w środku tych buteleczek, które kosztują pierdylion i zylion złotych, naprawdę jest wielka, wielka siła witamin. No to rzeczywiście sprawdźmy, co w takich szotach witaminowych, które znajdziemy w każdym sklepie, w każdym dyskoncie i w każdym supermarkecie, tak naprawdę jest. Zacznijmy od takiego dosyć dużego, bo tutaj jest aż 200 ml. Jest napisane pomarańcza i imbir bezpośrednio wyciskany. To znaczy imbir jest chyba bezpośrednio wyciskany, bo pomarańcza powinna być bezpośrednio wyciskana. Ale wydaje nam się, że skoro to jest zapakowane w taką malutką buteleczkę, chociaż tu akurat jest 200 ml, bo zobaczcie, tutaj jest tylko 60, no to będzie miało to jakąś niesamowitą moc. No dobra, no to ja założę okulary, bo niestety jestem już w tym wieku, że muszę, nie chcę, ale muszę. I przeczytajmy, co jest w środku. Składniki. Sok pomarańczowy, bezpośrednio wyciskany, to się chwali. Tego soku jest 93%. Czyli w zasadzie można powiedzieć, że prawie całość tej buteleczki to jest po prostu sok pomarańczowy, a my się spodziewaliśmy, że tam jest jakiś szot, że tam jest po prostu ta pomarańcza taka tak pomarańczowa, że kurczę, aż. No ale nie, zwykły sok pomarańczowy. Do tego mamy, proszę Państwa, zaraz, zaraz, już patrzę, sok z imbiru bezpośrednio wyciskany 7%. Okej, też bardzo fajnie, że bezpośrednio wyciskany i witamina C. No i trele morele. Nic więcej tutaj nie ma poza sokiem z pomarańczy, sokiem z imbiru i z witaminą C. I taka buteleczka kosztuje, już mówię, bo mam tutaj zapisane, 2,70, czyli to nie jest tak bardzo dużo, ale jak przeliczymy za litr, 12 ziko. Nie jest to mało, nie jest to dużo. Pytanie, czy nie lepiej kupić po prostu pomarańczy, wycisnąć sobie sok, dodać trochę imbiru, zmiksować to wszystko razem, to całe towarzystwo. Będzie więcej błonnika, bo akurat ten sok, jak widać, nie jest taki super Nie ma tych frakcji błonnikowych ze środka, więc jeśli po prostu weźmiemy całe pomarańcze, zmiksujemy, do tego dodamy imbir, to wyjdzie taniej i zdrowiej. Ale to mam wypić? No sok pomarańczowy po prostu, no. Sok pomarańczowy z imbirem. No drapie w język, czuć imbir, bardzo dobry skład, no ale korale, mecyje to nie są. Dobrze, idźmy dalej. Mamy tutaj taką specjalną firmę, która zajmuje się produkcją żywności funkcjonalnej. Jakieś tam są aktywne węgle, jakieś jagody goji, goi, nawet nie potrafię tego wymówić, asai, akai, czy jakieś tam inne jagody zbierane o poranku albo kwiaty wiśni zamknięte w osobnym pojemniczku. No i tak w to wierzymy, w te bzdury, a tak naprawdę to jest czysty marketing. Dobrze, tutaj mamy dwa szoty tej samej firmy. Pierwszy to jest Super Shot Odporność. Imbir i kurkuma, a drugi Super Shot po imprezie. Imbir też, aktywny węgiel i czarny bez. No to zacznijmy od tego pierwszego. Odporność jest ważna o tej porze roku. Wiadomo, trzeba ją wzmacniać, trzeba o nią dbać, zwłaszcza w czasach pandemii. Mamy takie oto składniki. Sok pomarańczowy z soku zagęszczonego, czyli to już jest jakoś przetworzony, ten sok jest zagęszczony. Dalej sok imbirowy, sok winogronowy z zagęszczonego soku, sok z kurkumy, sok z cytryny i koniec. Czyli te cztery rzeczy, tak? Ten shot ma, proszę Państwa, ile? 100 ml. Mocno wyczuwalna nuta imbiru, ale nie jest to jakieś też wielkie halo, po prostu są to soczki różne, najróżniejsze z imbirem. 100 ml kosztuje 5 zł, czyli za litr mamy 50 zł. 5 dych za trochę soków owocowych z dodatkiem imbiru. Dalej. Tutaj mamy soczek, proszę Państwa, marchew shot. No i wyobrażamy sobie, że tam ta marchewka jest tak, kurczę, skoncentrowana. Tam jest taki ten koncentrat marchewkowy, że jak walniemy tego shota, to od razu ten pomarańcz wyjdzie nam na twarz, jak u małych dzieci, które ciągle jedzą marchewkę. No i co tutaj mamy w składnikach? Sok z marchwi, przecier z marchwi, to dobrze, bo jest błonnik. Do tego mamy przecier z mango, przecier ze słodkich ziemniaków, sok z limonki, przecier z dyni, sok pomarańczowy, kwas askorbinowy, czyli witamina C, przeciwutleniacz. Zwykłe rzeczy, przeciery z przecierów, czyli właściwie taki soczek troszkę dla dzieci. Pewnie smakuje marchewką, troszkę pomarańczy, czyli będzie słodszy, bardziej owocowy.
Nic specjalnego, a kasy kupa. Tylko nie wiem, ile tak naprawdę kosztuje ten sok, więc nie powiem. Dobrze, jedźmy dalej. Tutaj mamy tej samej firmy Super Shot po imprezie. Imbir, aktywny węgiel i czarny bez. Zatrzymajmy się troszeczkę nad tym aktywnym węglem, bo to jest bardzo ważna sprawa, proszę Państwa. To jest poważna rzecz. Aktywny węgiel jest niezwykle hipsterski ostatnio. Jest po prostu w każdej pizzy, która jest robiona na czarno, na czarnym cieście. Jest w jakichś makaronach, do których dodawany jest czarny węgiel. To jest po prostu modny składnik roku 2022. I dlatego mamy tutaj aktywny węgiel również w tym oto szocie. Zobaczmy, jak to wygląda. Otworzymy. Nalejemy. Rzeczywiście czerń jest. Troszkę to wygląda jak smoła, troszkę jak kawa. Jak smakuje? Bardzo przyjemnie. Orzeźwiające, jest to dosyć kwaśne. A w składzie mamy, proszę Państwa, następujące rzeczy. Oprócz czarnego węgla, którego jest tak naprawdę śladowa ilość i może lepiej. Sok jabłkowy z soku zagęszczonego. Ja myślałam, że tutaj będą jakieś korale mecyje, a tu sok jabłkowy. Dobra. Sok imbirowy, sok z czarnego bzu, ok, bardzo zdrowy. Dalej, sok cytrynowy, sok z aronii z zagęszczonego soku, jest go bardzo mało, a zaraz o aronii też jeszcze opowiem. Uwaga, ekstrakt z chili 0,2%, aktywny węgiel 0,1%. No i dojdźmy teraz do tego momentu, co to jest ten aktywny węgiel. Otóż, kiedy ja byłam mała, a były to lata tak naprawdę 80., to był taki moment, kiedy rzeczywiście pamiętam już bardzo dokładnie czas mojego dzieciństwa, to w apteczce było parę rzeczy. Były tabletki z krzyżykiem na ból głowy, tak? Były krople żołądkowe i był węgiel, taki węgiel czarny w takich listkach i tak się wydłubywało to i potem mama mi dawała, jak mnie bolał żołądek i ja to jadłam i potem miałam takie czarne zęby. I to jest właśnie aktywny węgiel. Ten węgiel dobrze robi na problemy żołądkowe, ale też nie jest jakimś składnikiem nie wiadomo jak odkrywczym i jak niesamowitym ostatnio. Po prostu jest węglem roślinnym, którego nie należy spożywać w dość dużych ilościach, a w małych pomaga po prostu na problemy żołądkowe, więc to nie jest nic jakiegoś specjalnego. Natomiast tutaj ten 0,1% aktywnego czarnego węgla jednak podraża znacznie cenę, ponieważ 100 ml kosztuje prawie 5 zł, czyli 50 znów złotych za litr. Strasznie dużo, no to jest kupa kasy, wyobraźcie sobie litry płynu, litry soków za 50 zł. Dobra, jedziemy dalej. Dalej mamy na przykład tak, mamy takie szoty probiotyczne. Gdzie on jest? On jest tutaj. Nazywa się Wells Prebiotic Shot. No i w tym prebiotycznym szocie mamy soki z pomarańczy, jabłek, cytryn, inulinę, to jest rodzaj błonnika, i ocet jabłkowy, 60 ml, prawie 5 zł, czyli 76 zł za litr. Dobrze liczę? Dobrze, bo tu jest tylko 60 ml. Dalej, mamy energię na przykład, żeńszeń, kofeina, imbir. Kofeinę można sobie strzelić kawę, ale dobra, chcemy sobie strzelić szota. Sok z jabłek i limonki, cytryna, imbir, żeńszeń 0,2%, naturalny aromat, 3,80 za 100 ml, czyli 38 zł za litr. Jak to smakuje? Jak wygląda? Przelejmy tutaj tego czarnego. O. No, takie siki Weroniki trochę. Dziwne są te shoty. One są takie wszystkie jakieś takie strasznie kwaśne i takie, no nie wiem, może to ma być jakaś specyfika tego szota, nie mam pojęcia. Jedźmy dalej, co jeszcze mamy? Mamy na przykład tutaj słońce, detoks, cytrynę, jabłko, imbir, szpinak, kolendra, seler naciowy. Też sobie za seler naciowy dobrze policzyli, bo 5,70 za 80 ml, czyli 57 zł za litr. Ale to jeszcze nic, bo tutaj mamy gwiazdę. Zobaczcie, to jest strasznie fajnie zrobione. To się nazywa alkorytm, czyli że to jest taka gra słów, wiecie, alko i rytm, czyli algorytm, alkorytm. Jakoś tak tutaj właśnie, tak to jest specjalnie zrobione. I tu jest napisane do more tomorrow. Można sobie tutaj dopisać różne rzeczy, co tam mamy sobie tomorrow zrobić, prawda? No ale najważniejsze, co jest w środku. Otóż, proszę Państwa, najwięcej w tym oto specyfiku jest wody, bo ona jest na pierwszym miejscu. Potem jest glukoza, czyli woda z glukozą pomoże nam do więcej tomorrow. To jest bardzo ważne. Zagęszczony sok z mango, stabilizator, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, kurkuma. I tu jest też napisane, że to nie jest kurkuma zwykła, tylko to jest, proszę Państwa, ekstrakt z kłącza kurkumy. To brzmi dużo lepiej. Dalej. Guma ksantanowa, czyli zagęstnik, sorbinian potasu, czyli pierwszy konserwant i benzoesan sodu, bardzo taki kontrowersyjny konserwant, niepolecany absolutnie dzieciom, występujący bardzo często w napojach gazowanych, ma bardzo złą prasę naukową benzoesan sodu, ale też tutaj jest jako drugi konserwant. I aromat, jeśli jest samo słowo aromat, wnioskujemy, że aromat jest sztuczny, ale to poza tym, że to jest woda z cukrem, czyli z glukozą i z zagęstnikami, z aromatami, z konserwantami, to jest jeszcze nic, bo to, ile kosztuje alkorytm Do More Tomorrow, to jest dopiero hit, proszę Państwa, bo ja to kupiłam w zwykłym supermarkecie. Zapłaciłam za to cudo 13,29 za 100 ml.
Czyli tak naprawdę litr Do More Tomorrow kosztuje 132 zł i 90 groszy za litr. Wyobrażacie sobie litr wody z cukrem, konserwantami i zagęstnikami? Do More Tomorrow? Przecież kurczę, no wystarczy nalać z kranu, woda z kranu to jest parę groszy za litr, dodać trochę cukru, trochę soków wycisnąć i bez konserwantów i człowiek od razu robi. Od razu robi więcej, jak nie wyda tej kasy, nie? Więc tak naprawdę szoty szotami, ale powiem szczerze, lepiej zrobić sobie naprawdę prawdziwe jedzenie, wycisnąć sobie sok z mandarynek, czy z pomarańczy, czy z jabłek, dodać trochę imbiru, dodać trochę kurkumy, tego co lubimy. A są dwie rzeczy, które od zawsze polecam i od zawsze mówię, że są fantastyczne nie tylko na wzmocnienie, na odporność, na kaca, na do it better tomorrow, czy jakkolwiek to tam było. I to są oczywiście, po pierwsze, wszelkiego rodzaju zakwasy, zwłaszcza zakwas buraczany. Zwróćcie uwagę, że wszystko to, co jest ciemne, im ciemniejsze jest jedzenie, poza może aktywnym węglem jednak, ale takie jedzenie naturalne z owoców czy z warzyw, im jest ciemniejsze, trochę wylałam, no ale trudno, tym więcej ma przeciwutleniaczy tych, które chronią nas przed chorobami. W ciemnych warzywach i owocach, w tych fioletowych, mamy antocyjany i to są związki, które działają przeciwnowotworowo najsilniej ze wszystkich znanych związków. Poza tym w zakwasie buraczanym mamy pełen komplet składników mineralnych. To rzeczywiście jest taki koktajl witaminowy. Jeśli jesteśmy przemęczeni, jeśli wypiliśmy poprzedniego dnia za dużo alkoholu, to te składniki mineralne zostaną nam uzupełnione. Poza tym mamy bakterie probiotyczne, które osiedlają się w naszych jelitach i rzeczywiście wzmacniają naszą odporność. Więc zakwasy pijmy, nie tylko buraczane, ale też jest świetny sok z kapusty kiszonej. Znakomity sok z ogórków, też wypijajmy ten sok z ogórków, zwłaszcza tych ogórków robionych metodami domowymi. Więc po pierwsze zakwasy buraczane. I po drugie, najzdrowszy, najtańszy, jaki znam, owoc, mianowicie aronia i sok z czystej aronii. Dla tych wszystkich, którzy mają, uwaga, nadciśnienie tętnicze, a 60% Polaków ma złe ciśnienie tętnicze, zwykle nadciśnienie. Udowodniono, że aronia, to nie ja to zrobiłam te badania, tylko pani profesor Wawer z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego podawała przez 6 tygodni swoim pacjentom z nadciśnieniem codziennie rano 50 ml, a później 100 ml soku z aronii. Co się okazało? Że nie trzeba było brać tych tabletek na nadciśnienie, tylko rzeczywiście to ciśnienie po 6 tygodniach lekko tym pacjentom spadło. Stał się cud, bo to nie robi żadna rzecz w zasadzie poza tabletkami farmakologicznymi, poza lekami.
Aronia ma również bardzo dużo przeciwutleniaczy, ma bardzo intensywny kolor, jak widzicie, i tutaj te antocyjany rzeczywiście buzują. Wzmacnia naczynia krwionośne, właśnie chroni nas przed rakiem, przed infekcjami. Więc na zmianę zakwasy i sok z aronii, bez cukru, bo tutaj akurat mam sok aroniowy bez cukru. On jest dosyć rześki. Przepraszam bardzo, muszę sobie strzelić szota z zakwasu buraczanego, uwaga. O, zobaczcie, jak pięknie został kolor prawdziwy na tym naszym kieliszeczku. A teraz aronia. Zobaczcie, ona jest po prostu gęsta jak smoła i ciemna. Nie można jej wypić na raz za dużo, dlatego że ona ma bardzo intensywne działanie na zdrowie. Ona jest mocno cierpka i mocno gryzie tak w język i daje takie uczucie cierpkości, ale to znaczy, że ma bardzo dużo tanin i że ma bardzo dużo właśnie tych przeciwutleniaczy, które drapią w język, tak jak w dobrej oliwie. Pamiętacie, jak jest dobra oliwa, to ją wystarczy tak wessać na język i jeśli drapie, to znaczy, że to jest to. Czyli nie złota butelka, nie supermarketing, nie jakieś tam witaminowe szoty na nasze żołądkowe czy kacowe kłopoty, tylko polecam zakwasy przede wszystkim, nawet domowej roboty, będą tańsze i będą jeszcze zdrowsze, bo świeże, bo nasze, i sok niemalże czysty z aronii. Bądźcie zdrowi. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i niekoniecznie szoty na kłopoty kupujcie.